Witam. A my tu działamy i wleciały właśnie błotniczki. Błotniczki i, i tu pod nogi ta, ta blacha. To, to tak nie będzie inne, bo mam te pedał, to nie, bo to jest tylko na dźwignię na do <coughs> tak założyłem sprawdzić, bo do jazdy to będzie inna, inna bajka, inna dźwignia. A więc tak, yy, błotniczki z jednej strony, tak to się prezentuje, tak wyglądają. Z jednej strony tylko mam założone, z drugiej strony nie ma. O. Yy, no blacha i później jeszcze tu dam taką gumę. Tutaj dam taką gumę, żeby się nie ślizgało, takie z tymi wypustkami takie dam. Yy, dobra, to to. Mm, co tam jeszcze? To to wszystko tu było. No. Akumulator jest, trzeba tu jeszcze, tu jest, mam takie do przykręcenia, żeby nie latał. Tu trzeba to podokręcać. No. Wlane jest niecałe dwadzieścia litrów. Chyba jest dotąd gdzieś oleju. Gdzieś, gdzieś dotąd jest chyba. Ale to już uruchamiałem i, i rozeszło się i do chłodnicy. Tu jest chłodnica. Jeszcze trzeba ją podpiąć, o, bo nie jest podpięta do akumulatora. Może sobie poradzi z tym, z tym zasilaniem. O, jeszcze światła by się może przydały jakieś do przodu. A, to kuźwa, nikt nie będzie w nocy jeździł chyba. Ale chociaż. Yy, także o, tu z błotniczkiem tak to wygląda. Przed nim, co tam jeszcze? A, miałem wam powiedzieć o tym. Bo teraz wyciągnąłem. Wyciągnięty jest z tego. Raz miałem wam opowiedzieć, pokazać wam, jak to jest zrobione. I tutaj nie ma nie ma tego dławika po prostu. Nie, nie, no wyciągnąłem go.
I pokażę wam, jak zbudowany jest. W, to jest w nyplu. Nypel. Nypel to się wkręca w tu ten, o tu, yy, w siłownik, a później idzie kolanko i, i dopiero wąż. I mm, wyciągnąłem go teraz i teraz yy, no za chwilę odpalimy. Pokażę wam tylko, jak, jak zbudowany jest. Odpalimy i zobaczycie, jak chodzi bez dławika. Znaczy ramię tylko, nie? Bo wiadomo. Yy, I nie wiem, a te, na, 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 na jazdę też tak zrywa. Może by dławik jakiś zrobił. No nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Jak to się będzie spisywać. Yy, on jest teraz wyciągnięty, nie? I odpalimy później i zobaczymy. Zobaczycie, nie? Jak, jak to chodzi. <clears throat> Jak to chodzi, bo yy, co tam? O, tu mam już zmienione. Poskręcałem to wszystko. Kupę w całość. Dźwignie hulają. Sekcja pływająca. O. No, tu jeszcze błotniczki muszę założyć. <clears throat> Tutaj co? Tu już nie ma nic. Tu jest wszystko gotowe. A, jeszcze kuźwa ten. Yy, yy, gaz. Tu będzie przykręcony. Tak, żeby regulować mm, regulować obroty silnika, nie? <clears throat> No, tak jak mówiłem, wyciągnąłem. Teraz nie ma. Zapalimy i zobaczycie, jak, jak to jest bez tego dławika. A z dławikiem, dławik, konkretnie dławik, no to przewiercony jest otworek w nyplu. Dałem, yy, dałem sprężynkę i dałem kuleczkę. Także ciśnienie, jak jest, to tylko może nie wiem, czy nie skrócić jej jeszcze o jedną zwitkę. To by było, no można by było zrobić, bo tak Ostatnio to było dość to wolno, ale może jakby uciął zwitkę jedną przy tym, przy sprężynce. Tak, uciąć raz, o tutaj gdzieś i włożyć i, i by szybciej troszkę opadało, nie byłoby takie gwałtowne. A zaraz odpalimy to. Pokażę wam, jak, jak to normalnie opada samo. To jest normalnie masakra. To jest prędkość. <laughs> No, tutaj jest właśnie to tak zrobione. To jest w nyplu, a w, w tym kolanku, w kolanku mam zrobione takie coś yy, nacięte tak, żeby ten olej swobodnie mógł przepływać, bo, bo tutaj dochodzi ta kuleczka. O, i musi swobodnie, i też zależy od, dużo od siły, mm, od siły właśnie tej sprężynki. Także myślę odciąć jeszcze zwitkę jedną i nie będzie takiego ciśnienia. Znaczy takiej siły na, na to, nie? Bo jak olej wypycha, znaczy chce podnieść, to wypycha, to podnosi, ściska, nie? Do, o tak, nie? A jak znów w drugą stronę, to musi swobodnie, też tam podciśnienie jest. Tak, ciśnienie i żeby swobodnie ten olej so, sobie przelał. Nie, bo jak nie było, no zresztą zobaczycie, jak to hula, jak, jak tego nie ma, nie? Bo to jest tylko do podnoszenia i opuszczania, takie dławik po prostu, nie? Żeby dławi ciśnienie, o. Nie, nie jakiś kupny, skręcany czy coś. Tylko taki zrobiłem, żeby można by było taki dławik zamontować gdzieś koło rozdzielacza. Jak to idzie tu, to gdzieś tu może i tu przykręciłby, odkręcił w zależności jakie tam potrzeby są, nie? No ale ja mam zrobiony tu. Tutaj. W tej chwili nie ma tego, nie? Dobra, no co? Próbujemy odpalić dziada. I hula, kurwa. Mm, paliwo. Paliwa jeszcze. Jeszcze coś tam chyba jest. Bo kuźwa. Coś tam jest, ale niewiele.
No. Dobra, to ssanie, rozrusznik, stacyjeczka i lecimy.
<coughs> No, także widzieliście. Eee, bez dławika nie ma takiej opcji, żeby to było, bo pourywałby te sworznie, czy tam dobrze, że tu są te gumy. Gumy są podłożone, no to chyba, że delikatnie naprawdę, ale źle go z powrotem założyć. Tylko przerobię to. Dobra, no to chyba tyle na razie. Tyle? Tyle. To na razie, cześć.